Tak, cieszę się, że to, że to wybrzmiało, to co powiedziałeś, że tak naprawdę te dwadzieścia lat temu nikt nie słyszał o psychologu w sporcie. E, tak naprawdę ta, ta branża zaczyna raczkować u nas w Polsce i cieszę się, że tak się dzieje, ponieważ tak naprawdę to e, ten rozwój mentalny jest tak samo ważny jak wszystkie pozostałe trzy strefy rozwoju młodych zawodników, czyli rozwój fizyczny, techniczny i taktyczny. Ja jestem po to, żeby pomagać tym dzieciakom wchodzić w świat sportu, ale też umie, pomagam im radzić sobie z emocjami, z trudnymi sytuacjami. Pracujemy nad koncentracją zawodników, pracujemy nad wyznaczaniem celów, tak? Nad tym, żeby młody zawodnik radził sobie też z tą presją, jaką sport na nich nakłada, tak? Ale również moja praca to jest też praca z rodzicami tych młodych zawodników, bo tak naprawdę na tym etapie rozwoju, na którym są nasi zawodnicy, to praca z rodzicami jest też bardzo, bardzo ważna i na tym się też również skupiam, ale przede wszystkim to, co daje zawodnikom, to takie wsparcie mentalne, wsparcie emocjonalne, tak? Żeby zadbać przede wszystkim o ich komfort psychiczny, żeby oprócz tego, że uprawiają sport, że tych jednostek treningowych jest bardzo dużo, to obszar mentalny jest równie ważny i, i, i dbamy o ten ich obszar mentalny, ponieważ jeżeli głowa będzie kulała, to tak naprawdę dzieciaki nie będą w stanie pokazać swoich umiejętności, więc o to dbamy, dbamy o tą równowagę, o ten balans, że sport, owszem, ale też życie poza sportem jest bardzo ważne, żeby one miały tą równowagę w życiu. Ja pracuję tak naprawdę w różnych obszarach z zawodnikami, bo oprócz tego, że się spotkamy w gabinecie i pracujemy nad różnymi umiejętnościami mentalnymi, to jestem też z nimi na treningach, jestem z nimi na turniejach, mogę obserwować, jak, jak się zachowują w sytuacji rywalizacji, czy te umiejętności, z którymi pracujemy w gabinecie, przekładają się na umiejętności na, na korcie. Więc tak naprawdę moja obecność jest i w gabinecie, i na korcie, i na turnieju. Więc jestem z nimi, towarzyszę im. Lubię mówić, że psycholog sportu to jest taki um, widz, który patrzy na tych zawodników, patrzy na, na komunikację też zawodnika z trenerem. Lubię mówić, że pracuję w takiej triadzie, tak? Psycholog, zawodnik, trener, trener, ale również rodzic.